Anna Szaniawska z Instytutu Oceanografii Uniwersytetu Gdańskiego i jestem kierownikiem Zakładu Ekologii Funkcjonowania Organizmów Morskich. Tych gatunków, które są nasze rodzime, jest bardzo niewiele. I to samo jest w innych miejscach, w innych miejscach środowiska. Będę mówiła dzisiaj o gatunkach obcych, o gatunkach, które od jakichś 50 lat intensywniej zasiedlają Morze Bałtyckie i są, tak jak większość z nas uważa, zagrożeniem dla Morza Bałtyckiego.
A potem po kolei To jest gatunek.
Chociaż okazuje się, że to nie jest takie jednoznaczne, że rzeczywiście gro z nich jest zagrożeniem, ale jednocześnie jest wiele aspektów, które można by uznać za pozytywne, a nawet można by pomyśleć o wykorzystaniu tych gatunków. Gro gatunków, które występują w Bałtyku, to są gatunki pochodzące z wybrzeży Ameryki Północnej. Na każdy gatunek trzeba patrzeć indywidualnie. I przy zmianach, które mamy dzisiaj, tych zmianach globalnych, zmianach cywilizacyjnych, powinniśmy zmienić troszeczkę swój punkt widzenia i nie tylko bać się i nie mówić, że ktoś jest obcy, tylko spojrzeć na niego troszkę po pewnym czasie jako swojego.
Jeżeli Państwo pójdziecie nad jezioro i zobaczycie raka, nie cieszcie się, że woda jest czysta.